Cześć wszystkim, w dzisiejszym filmie zobaczymy stronę SpinCity. Przedstawię wszystkie jej plusy i minusy, a także zerkniemy na pozostały ranking kasyn online w Polsce. Wszystkie linki znajdują się w opisie oraz przy tym komentarzu, więc możecie klikać, rejestrować się i grać. A więc strona ma do zaoferowania wiele różnych rzeczy. Zaczniemy od dość unikalnego systemu bitew. Mamy turnieje. O, i mamy bitwy. Obecne bitwy. Jak widzimy, aktualnie żadne bitwy się nie toczą. Poprzednie bitwy tutaj miały miejsce właśnie o 500 zł, 1500 zł czy 300 spinów. No ale niestety od nowego roku tych bitew po prostu nie ma. Nie istnieją. Właściwie to od grudnia. <laughs> Od 1 grudnia już nie ma żadnych bitew. Niestety. Kolejnym atutem są także promocje. Tutaj strona ma nam do zaoferowania dużo ciekawych rzeczy. To jest na przykład 100% plus 100 darmowych spinów jako bonus powitalny, plus 75% do drugiego i trzeciego depozytu oraz plus 100% do czwartego depozytu. Tutaj poluczajcie bezplatnie spiny i w igrach Quick Spin. Nie wiem, o co tu chodzi. <laughs> Ale no cóż, coś się ostało. Poza tym możemy tutaj znaleźć także top gry, czyli tutaj są gry po prostu najpopularniejsze w tej społeczności, w to co ludzie grają najbardziej. No, takie najlepsze pozycje, które ma kasyno. Mamy tutaj różne kategorie, tutaj po prostu mamy różne kategorie typu, jak widzimy, książki, bohaterowie, kub bonus, owoc, megaways i zwierzęta. Mamy także nowe gry, które powstały niedawno, są na tej stronie pewnie od kilku dni. Video Slots, czyli po prostu jednoręki bandyta, Pula. Pula to jest jackpot po prostu. No i tu różne gry stołowe oraz kasyno na żywo. Także program lojalnościowy tej strony jest godny uwagi. Gdzie on tutaj był? Program lojalnościowy. O, mamy bonus powitalny i program lojalnościowy. Jesteśmy dumni z tego, że gracze uznają oferowany przez nasze kasyno internetowe program lojalnościowy za jeden z najlepszych na rynku, a wielu z nich twierdzi, że jest on wręcz najlepszy. Chwalą się nieźle. Zobaczymy, co tu mamy. Zaczynamy od poziomu przyjezdny, czyli jak będziemy 35 punktów, tam kurs wymiany 1000 do 1, cashback 5% oraz nagrodę na kwotę 2 zł.
Zawsze coś. Mieszanin to już tutaj wymóg punktowy 1000, ale w zamian dostajesz kurs wymiany 800 do 1, cashback 6%, 3,5 zł i dodatkowo 500 punktów. Honorowy mieszanin natomiast otrzymuje 100 punktów plus 5 zł i cashback 7%. No i tutaj mamy różne właśnie takie rangi. Finałowa to jest patron. Dostępna jest od pół miliona punktów, czyli trzeba się naprawdę nieźle nagrać tutaj, żeby to zdobyć. Ale w zamian otrzymujemy kurs wymiany równy 100 do 1, 1200, a nie, przepraszam, 20 tysięcy punktów oraz cashback wynoszący 11%. Pomyliłem się, bo to jest 100 do 1,20 i nie wiedziałem, czy to chodzi o 1200, czy <laughs> 1 200 000, czy coś, ale no, jest. Kurs wymiany równy 100 do 1, 20 tysięcy punktów oraz cashback 11%. Jest to dużo. Jak przegramy, powiedzmy, stówę, to dostajemy 11 zł z powrotem. Więc no, to jest taki fajny bonusik, który może nam po prostu otrzeć łzy przegranej. Dobra, czyli podsumowując tą stronkę, dużym plusem są bonusy do depozytów oraz program lojalnościowy i tygodniowe cashbacki, duży wybór gier, aplikacja mobilna, o której chyba nie wspominałem, ale właśnie mamy na Androida oraz iOS aplikację mobilną tej strony, więc możemy sobie nawet w pracy pykać. <laughs> Chociaż nie polecam, jak was szef zobaczy, to nie wiem, czy będzie szczęśliwy. Mamy całodobową pomoc online. Tam też się chwalili właśnie wcześniej, że jest pomoc techniczna, dostępna 24/7, spoko. Ale minusem jest to, że no bitwy leżą. Żadna bitwa nie miała miejsca od 4 miesięcy, prawie 5, więc no trochę to zignorują. Oczywiście to jest w czasie nagrywania tego filmu, mamy teraz 21 marca. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Może bitwy się znowu otworzą, może nie, może w ogóle to usuną, zobaczymy, jak to będzie. No ale to tyle z tej strony. Z mojej strony, z tej strony. Teraz pobieżnie przyjrzymy się reszcie rankingu, na którym SpinCity ląduje na czwartym miejscu. Dlaczego? Zaraz się przekonacie, ale zaczniemy od miejsca ósmego. No i na ósmym miejscu mamy tą oto stronkę, Vavada. Niby oferuje różne bonusy, dużo gier, jak prawie każda taka strona. No ale jest na samym dole, bo <laughs> jak widzimy, ten design jest taki dość nieintuicyjny, nieprzyjemny. Ciężko się tu odnaleźć. Mamy tutaj po prostu grę na samym środku, kilka gier, a reszta to ciężko. Mamy tutaj jedną rejestrację, tutaj jest druga rejestracja.
Ciężko, ale lecimy dalej. I tą stronkę tak trochę pominiemy. Tą stronkę też tak szybko zrobimy. Bankonbet się nazywa. Tak jak jest w opisie ze wszystkimi linkami, tak jak wszystkie linki. Ta strona jest na siódmym miejscu, bo ma trochę fajniejszy design, jest trochę lepiej zrobione, mam tutaj więcej informacji, jest to trochę bardziej czytelne. Ale mimo wszystko moim zdaniem UI dalej jest takie trochę jakby nieprzyjemne, ciutkę nieintuicyjne. Też jakby dość ciężko się tutaj ładnie odnaleźć, tak poruszać po tej stronie w porównaniu do innych, które będą dalej na liście. Szósta strona to Mr.Bet, która znajduje się na tym miejscu, bo oferuje bonusy podobne do Bankonbet, a na troszkę lepsze i ma fajniejszy interfejs, taki bardziej intuicyjny, można się tutaj łatwiej odnaleźć. Ale dalej strona bombarduje nas wygranymi ludźmi, co jest kompletnie zbędne i tylko zaśmieca interfejs. Nie wiem, po co to tutaj jest. <laughs> To jest absolutnie zbędne, tylko odwraca naszą uwagę. Ale no, strona jest nie najgorsza, polecam na niej grać. I przechodzimy do piątej strony, którą jest Slottica. Slottica jest na tym miejscu, ponieważ oferuje troszkę mniejsze bonusy od poprzedniej strony oraz troszkę mniejsze od Bankonbetu, ale za to mamy tutaj takie ciekawostki jak automat na żywo, wirtualny sport, e-sport, sport, dealerzy na żywo, mamy aplikację mobilną, promocje oraz turnieje. Turnieje, w których możemy wygrywać fajne różne kwoty, 7500, 1500, 25 tysięcy, fajne kwociki. Strona ma też taki moim zdaniem lepszy design, ja się tutaj ładnie odnajduję. No i lecimy dalej. No i na piątym miejscu mamy stronę SpinCity, którą wcześniej omówiliśmy i nie jesteśmy na stronie SpinCity, ale na stronie Polskie Sloty. I tu mamy recenzję SpinCity, która ma ranking 9.9 na 10. Najlepsze bonusy według Polskie Sloty. Taka ciekawostka. No i trzecia strona, czyli GGBet, ma mniejsze bonusy od SpinCity, ale jest bardzo ciekawa. Mam tutaj bardzo, moim zdaniem, intuicyjny design. Wszystko jest jakby na miejscu, wszystko widać od razu. Mamy bardzo dużo informacji takich streszczonych, które po prostu są bardzo czytelne. I jest na trzecim miejscu właśnie ze względu na to, bo to mi się bardzo podoba, <laughs> oraz ze względu na to, że ma tutaj naprawdę dużo możliwości. Mamy tutaj po prostu wszystkie, może nie wszystkie, ale bardzo dużo sportu. Mamy nawet takie rzeczy jak biegi narciarskie, czy StarCraft 2, Unihockey, no więc jest tutaj dużo rzeczy. Ale no głównie takie Counter-Strike, piłka nożna, Dota 2, tenis stołowy, koszykówka, tenis, siatkówka, League of Legends i tak dalej. Więc mamy tego dużo. Możemy obstawiać na żywo. I lecimy dalej do drugiej strony, którą jest VulkanVegas. Jest na tym miejscu, bo oferuje duże bonusy i jeszcze większy cashback do 8000 zł. Cotygodniowe turnieje, koła fortuny i program lojalnościowy. Mamy tu dużo rzeczy, ale i tak chowa się przy numer 1, którym jest IceCasino. I jest to numer 1, ponieważ oferuje trochę większe bonusy od VulkanVegas, za to ma taki sam cashback, 8000 zł. Oferuje jeszcze więcej gier, bo ponad 3500, wykwintne turnieje i właśnie w tym momencie trwa jeden z Dnia Świętego Patryka. Czyli po prostu możemy tutaj brać udział w turnieju, grając w gry takie związane z tematyką irlandzką czy celtycką. No, mamy program lojalnościowy, support 24/7, koła fortuny, galeria sławy, turnieje. Tutaj turnieje działają, w przeciwieństwie do naszego SpinCity. I to jest na tyle z tej listy. Zrobiłem wam recenzję SpinCity, przedstawiłem resztę mojego rankingu i chciałbym jeszcze przypomnieć, że wszystkie linki do strony znajdują się w opisie oraz w przypiętym komentarzu, więc możecie logować się i grać. Cześć!